Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Pan Robert Gonera, szef Hutniczej Solidarności Huty Liberty Częstochowa. Dzisiaj jest gościem w sieci. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Co dzieje się w hucie od grudnia, można powiedzieć, zeszłego roku?
No, w tej chwili akurat dzieje się troszkę więcej, natomiast rzeczywiście od grudnia ubiegłego roku huta znalazła się w bardzo trudnej sytuacji. Została zatrzymana produkcja, pracownicy zostali odesłani do domów i w zasadzie...
I liczyli, że wrócą po nowym roku.
Oczywiście tak, liczyli, że wrócą po nowym roku.
I nie wrócili.
Pierwsze informacje o tym, że udajemy się na postój, były, że to będzie około 2 tygodni i tak można powiedzieć z tygodnia na tydzień ten czas był postoju przedłużany i tak dotarliśmy praktycznie do połowy marca.
Jesteście informowani, o co chodzi, co się stało?
Tak, oczywiście. Tutaj trzeba przyznać, że to, co się wydarzyło tutaj istotnego w tym ostatnim okresie, to wtedy, kiedy pracownicy zostali oddelegowani do domów, to no, poprawiła się znacząco ta komunikacja między dyrektorem, między dyrekcją zakładu a związkami zawodowymi.
Czyli dyrekcja też jest zaniepokojona sytuacją.
Oczywiście, że tak i tutaj dyrekcja cały czas podejmuje wszystkie możliwe działania.
A co mówi dyrekcja, panie przewodniczący? Czym się tłumaczy, że jest ten postój?
No, przede wszystkim brakiem opłacalności realizacji zamówień. To jest taka podstawowa nasza dzisiaj bolączka.
Czy trochę jak rolnicy, że się nie opłaca produkować?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Przy tym wzroście kosztów energii, która dla nas jest kluczowa, no bo przecież mamy piece elektryczne i one funkcjonują tylko i wyłącznie dzięki energii elektrycznej.
Tak.
Przy tej cenie energii elektrycznej, która pojawiła się w efekcie wybuchu konfliktu na Ukrainie, no po prostu produkcja stali w naszej hucie przestała być opłacalna. No, wyroby importowane z Dalekiego Wschodu są zwyczajnie w świecie tańsze.
Nie są to jakieś obce, że tak powiem, konsorcja, które tu pracują, żeby właśnie Polska nie miała tego hutnictwa? Nie ma czegoś takiego? No bo Brytyjczycy mają poważne 3 zakłady takie huty, tak? Stali.
Znaczy jest taka teoria spiskowa, która mówi o tym, że to jest działanie właśnie podmiotów, tak, sił zewnętrznych, których celem jest zburzenie europejskiego, w ogóle europejskiego hutnictwa, które jest właśnie też jakby z jednej strony działaniem takim typowo zewnętrznym, ale też niektórzy twierdzą, że to ci najbardziej radykalni zieloni członkowie Parlamentu Europejskiego, to taka piąta kolumna w tym zakresie.
Sił zewnętrznych. Że to ich sprawka.
Ale myślę, że jest to teoria spiskowa i że ona nie ma jakiegoś takiego realnego odzwierciedlenia w rzeczywistości.
Ale ktoś, panie Robercie, może powiedzieć tak, no w dobie wojny, kiedy cały czas trzeba się zbroić, amunicję i tak dalej, i nagle huty stali stają, to coś nie tak jest. I jeszcze przy okazji zapytam, czy w Wielkiej Brytanii też są takie przestoje?
W Wielkiej Brytanii też są duże problemy, jeśli chodzi o hutnictwo.
Tylko być może tam tak prąd nie podrożał jak u nas, tak?
Tego nie wiem, nie mogę tego wykluczyć. Myślę, że na pewno też jakieś ruchy w tym temacie były, ale może nie aż tak drastyczne, jak miało to miejsce na przykład w Polsce.
No trzeba pamiętać, że dzisiaj nowoczesne hutnictwo, to takie tak zwane zielone hutnictwo, jest oparte na przerobie złomu. Natomiast tradycyjne hutnictwo oparte jest na przerobie surówki. Anglicy nie mają dostępu do surówki własnej, a więc muszą ją importować i tutaj jeżeli mówimy o tym hutnictwie surowcowym w Anglii, to na pewno mają problemy. Natomiast jeśli mówimy o tym hutnictwie nowoczesnym opartym o przeróbkę złomu, no to myślę, że tam przy takiej mocno rozwiniętej gospodarce tego złomu nie brakuje. I jeżeli ten skok energii elektrycznej nie był aż taki drastyczny, to pewnie aż tak mocno to hutnictwo brytyjskie tego problemu nie odczuwa. Ale też w naszej grupie, w grupie Liberty, znajdują się huty, które są na terenie Wielkiej Brytanii i tam od naszych kolegów z Wielkiej Brytanii słyszymy, że dobrze nie jest.
Z pana słów wnioskuję, że skoro prąd podrożał, to nie jest opłacalna produkcja stali. Ale z tego, co ja wiem, to prąd raczej nie stanieje. Więc co dalej?
No, myślę, że tutaj potrzebna jest pomoc Unii Europejskiej, oczywiście za pośrednictwem rządów krajowych, która
To jest w ich interesie, żeby Polakom pomagać w tym przypadku, jeśli chodzi o stal, hutę?
Jak najbardziej. Tutaj mówimy o całej Unii Europejskiej, również o Polsce. I myślę, że tutaj, no oczywiście to polski rząd powinien zabiegać o to, żeby te pieniądze również do Polski trafiły, ale z tego, co nam wiadomo,
Ale rząd powie, to jest prywatna firma, to jest prywatne konsorcjum brytyjsko-hinduskie, tak? No to...
nie ma dzisiaj w Europie państwowych firm, wszystkie są prywatne.
No właśnie, no to dlaczego mają pomagać?
Dlatego, że stal jest niezbędna do rozwoju gospodarki całej Unii Europejskiej. Bez stali nie będzie rozwoju Unii Europejskiej. Jeżeli nie utrzymamy zakładów produkujących stal w Europie, to rozwój, taki naprawdę intensywny, dynamiczny rozwój Unii Europejskiej stanie pod dużym znakiem zapytania. To po pierwsze, a po drugie może wydarzyć się coś, co wydarzyło się właśnie z gazem, czyli Unia Europejska może uzależnić się od dostaw stali spoza Unii, tak? Czyli nie wiem, z rynku chińskiego, hinduskiego, bo tam dzisiaj trwa największy, jest najbardziej dynamiczny rozwój tej branży. I tutaj, jeżeli Unia Europejska chce mieć właśnie tą gwarancję tego, że będzie miała tą stal na rozwój, musi zadbać o to, żeby europejskie hutnictwo przetrwało ten kryzys.
A w jaki sposób zadbać? No bo skoro prąd jest droższy niż sama produkcja tutaj, to jest nieopłacalne, no to sobie nie wyobrażam.
Dzisiaj mamy bardzo duże pieniądze, Unia Europejska bardzo duże pieniądze rezerwuje na wszystkie inwestycje, które służą ograniczeniu właśnie zużycia energii, ograniczeniu zużycia
Emisji.
emisji CO2, także tutaj na te inwestycje, na tego typu inwestycje są potężne pieniądze i te pieniądze nie są zarezerwowane dla dla rządów, dla firm państwowych, tylko właśnie dla firm.
Tak, dokładnie. No ale dobrze, no huta ściągnie pieniądze, zainwestuje w to i czy to oznacza, że wtedy ruszy z produkcją, czy nadal będzie prąd za drogi?
No, jeżeli udałoby nam się wprowadzić takie technologie, które znacząco obniżyłyby zużycie prądu, no to w tym momencie stajemy się bardziej konkurencyjni. No to jest kwestia tego typu, że dzisiaj koszty energii stanowią kilkadziesiąt procent kosztów wyrobu.
Dokładnie.
Jeżeli obniżymy to zużycie energii i obniżymy te koszty, no to w tym momencie możemy obniżyć cenę wyrobu i w tym momencie stajemy się konkurencyjni.
Czego oczekujecie Państwo konkretnego od rządu? Oprócz tego słowa pomocy, to wiadomo, pomocy. Jakiej pomocy?
Dla nas takim namacalnym i bardzo konkretną pomocą tu, na dzisiaj, na teraz, to jest właśnie ustalenie zasad dostaw energii elektrycznej.
Mhm.
Te zasady dzisiaj są takie, że my jako klienci indywidualni mamy tą ochronę, tak, ceny jeszcze, ale mamy.
Jeszcze? Mhm.
Natomiast branża energochłonna, do której zalicza się, właśnie hutnictwo, też przez jakiś okres czasu miała jakąś tam ochronę w tym zakresie.
Mhm.
Natomiast na dzisiaj wszystko wskazuje na to, że ta ochrona się kończy i to będzie oznaczało, że te ceny energii będziemy musieli płacić bardzo, bardzo wysokie. I tutaj potrzebna jest zwyczajnie w świecie dopłata do energii. Dopłata w tym sensie, że rząd ustali specjalną stawkę dla przemysłu energochłonnego, która będzie po prostu niższa.
Mhm. I pan myśli, że to się uda, że Polak będzie mądrzejszy przed szkodą? Czy doprowadzi się do upadku wielu firm, nawet tych średnich, małych, bo to też przecież drożej płacą i wtedy ktoś się obudzi, że to coś jest nie tak?
Dlatego działamy już teraz, działamy w tym momencie, żeby do takiej sytuacji nie doprowadzić. I tutaj po to są te apele do rządu, po to działamy na poziomie Unii Europejskiej. Spotykamy się tutaj w Częstochowie lokalnie z europarlamentarzystami, ale również uczestniczymy pośrednio w tych rozmowach, które prowadzą w naszym imieniu Europejskie Centrale Związkowe już bezpośrednio w Komisji Europejskiej, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji.
Za co żyją teraz hutnicy? Mają płacone pensje jakieś?
Tak, pracownicy, ci pracownicy, te 1000 pracowników, niespełna 1000 pracowników Huty Częstochowa, czy Liberty Częstochowa, przez cały ten okres czasu, odkąd borykamy się z tymi dużymi problemami, otrzymuje wynagrodzenie.
A spółki są, które tam wspierają i tak jeszcze jak gdyby też mają korzyść z tej huty, są?
W tej chwili już tam pozostały jakieś bardzo małe, że tak powiem, zakresy. No to jest ochrona, to jest firma, która wspiera nas w zakresie transportu kolejowego, który funkcjonuje jako jedyny, no bo tutaj jest nie tylko nasza huta, ale też zakłady, które są w obrębie oddziaływania naszej bocznicy kolejowej i te zakłady działają, więc je musimy obsługiwać i tutaj transport pracuje. No i to też jest wspierany przez firmę zewnętrzną, więc kilka takich małych firm funkcjonuje.
No i oni chyba nie mają płacone w tym momencie, tak? No bo to jest na innych zasadach też mają płacone.
Mają płacone. Oczywiście nie jest to 100% zobowiązań, które wobec tych firm Liberty posiada, ale no, dogadujemy się, tak? Dogadujemy się na tyle. No przecież taka firma ma podstawowe narzędzie w swoich rękach, jeśli uzna, że to już jest za dużo, tak, tego zadłużenia, to zwyczajnie w świecie wypowie umowę i zejdzie i nie będzie realizował zlecenia, więc...
1000 osób, gdyby poszło, przepraszam, do Urzędu Pracy, to byłaby niedobra sytuacja dla Częstochowy.
Niedobra sytuacja z dwóch powodów. No oczywiście jest to dosyć spora grupa naraz, więc to na pewno dla takiego rynku pracy jak Częstochowa może na pierwszy rzut oka wydawać się nieduży problem, ale trzeba wziąć pod uwagę, jaka jest demografia tych ludzi. To są wszystko osoby, które mają no, taki dobry wiek. Średnia pracy dzisiaj pracowników huty to jest ponad 49 lat, więc to są pracownicy no wiekowi, że się tak wyrażę. To jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest kwestia taka, że wielu z tych pracowników to są pracownicy, którzy, no, mówiąc kolokwialnie, całe swoje życie przepracowali w hucie, w procesie metalurgicznym. Nie ma w Częstochowie drugiego takiego zakładu pracy. Oni zwyczajnie w świecie nie potrafią nic innego. I przekwalifikowanie takiej osoby no, w tym wieku, no to nie jest łatwa sprawa.
Nie jest łatwe. Państwo otrzymujecie jakieś takie negatywne głosy, że no jesteście związkowcami, jak nas bronicie i co? Czy jest zrozumienie hutników, że mówimy dobrze o dyrekcji, o związkowcach, żeby ta atmosfera była dobra?
Ja osobiście nie spotkałem się z jakimiś wielkimi zarzutami, ale to zwykle tak jest, że nikt w oczy nie chce powiedzieć wprost, że ty taki czy owaki. Mówi się, ja tego nie śledzę, nie potrafię powiedzieć dokładnie, że są jakieś fora internetowe, na których działania związków zawodowych są krytykowane i ja zupełnie się temu nie dziwię, bo w zasadzie to nawet dobrze, że jesteśmy krytykowani, bo z jednej strony nas to dopinguje do tego, żeby funkcjonować jeszcze lepiej, a z drugiej strony to pokazuje, że nasze działania są obserwowane i zauważane. Jest takie przecież powiedzenie, że nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi, a więc no my też możemy popełniać jakieś błędy.
Nic nie robi, tak.
Nie wiem, czy wszystko, co robimy, to robimy dobrze.
No tak, ale w tym wypadku czujecie się bezsilnie trochę, tak? W zasadzie, bo to jest...
No w pewnych sprawach jesteśmy bezsilni i to nie tylko jest kwestia tego, że się tak czujemy, tylko po prostu tak jest, takie są fakty.
To jeszcze muszę pana zapytać już tak na zakończenie, czy w innych hutach też jest drogi prąd? Tak sobie myślę, czy tą samą sytuację przeżywa hutnictwo?
Tak, oczywiście, w tej chwili w Polsce, tak, w tej chwili w Polsce, jeśli chodzi o ceny energii elektrycznej, one są takie same dla wszystkich zakładów pracy. Jeżeli mówimy,
I tam huty stanęły?
mocno ograniczyły produkcję. Nawet wczoraj byłem na takim spotkaniu tutaj branżowym, tak zwanej regionalnej, przepraszam, Krajowej Sekcji Hutnictwa, w której wzięli udział przedstawiciele wszystkich hut polskich. No i tam zwykle jest taki punkt, w którym każdy prezentuje sytuację w swoim zakładzie pracy. No i nie spotkałem, nie było takiego przedstawiciela, który powiedziałby, że u nas jest dobrze, u nas produkcja pełną parą idzie. Nikt czegoś takiego nie potwierdza. No, w naszej branży też funkcjonuje branża miedziowa. No, może oni tam jeszcze tak troszeczkę powiedzieć, no u nas aż tam takiej wielkiej tragedii nie ma.
Huta Częstochowa to trochę ma takiego pecha, bo co jakiś czas coś tam właśnie zastoje. 2 lata temu kupione, potem przecież była nieczynna ta huta, wygasła i tak bez przerwy coś w tej hucie po kilku latach się dzieje.
No taką mamy passę. Rzeczywiście od tego 18 roku tutaj nie dzieje się dobrze. Ja się śmieję, chociaż to jest taki śmiech przez łzy, że to jest taka, że jesteśmy taką hutą po przejściach, bo rzeczywiście w 19 roku bankructwo ISD, potem ta dzierżawa Saniguela roczna, która też zakończyła się problemem.
Czy wy pecha jej nie przynosicie? <laughs> Żartuję. Tak.
No tutaj sytuacja jest tego typu, że akurat te trudności pojawiły się, zbiegły się w czasie, a właściwie są efektem, myślę, że są efektem tego, że pojawia się ta pandemia covidowa, że pojawiła się wojna. Tu pan redaktor wspomniał, że jak to jest, że wojna, my tutaj mamy ofertę militarną, a dzieje się u nas źle.
No prawda.
No tak, to rzeczywiście mamy ofertę, która jest bardzo dopasowana do tej rzeczywistości, bo mamy technologię, która jest w stanie, która pozwala nam produkować blachy o przeznaczeniu militarnym, ale to jest bardzo krótki okres czasu tak naprawdę. To wojna trwa dopiero 2 lata, a tutaj, żebyśmy mogli funkcjonować, to powinniśmy być już w tym łańcuszku całego tego procesu zbrojeniowego na początku tego biznesu. Dzisiaj jest taki docelowy kierunek, żeby nasza oferta i nasza technologia była wykorzystywana w tym procesie, ale my najpierw musimy w ogóle zaistnieć, odbudować się, ruszyć funkcjonowanie tego zakładu, a w dalszej perspektywie jest szansa na to, żeby uzyskać odpowiednie certyfikaty i wejść w ten przemysł zbrojeniowy.
Mimo wszystko życzę, żeby ta wojna dla wszystkich się skończyła. Bardzo dziękuję. Pan Robert Gonera, szef Hutniczej Solidarności, był gościem sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.